Koniec z brudną kuchenką. Moja babcia zdradziła mi tajemniczy sposób, dzięki któremu mój garnek już nigdy nie wykipi. Ten prosty trik zapobiega kipieniu wody podczas gotowania. Wyobraź sobie, że już nigdy nie musisz martwić się o brudną kuchenkę i przelane garnki. Zapobiegniesz temu, smarując górę garnka dwoma produktami. Ten prosty zabieg tworzy barierę, która uniemożliwia wodzie oraz innym substancjom wykipienie i wylewanie się poza garnek. Dzięki temu twoja kuchnia pozostaje czysta, a ty możesz spokojnie skupić się na innych czynnościach. Niezależnie od tego, czy gotujesz makaron, ziemniaki czy ryż, to rozwiązanie jest nie tylko praktyczne, ale także ekonomiczne, ponieważ wykorzystuje produkty, które zazwyczaj masz w swojej kuchni. Wystarczy, że przed postawieniem garnka na ogniu posmarujesz jego górną krawędź niewielką ilością tłuszczu, czyli masłem oraz olejem. Wypróbuj ten trik i przekonaj się, jak bardzo może ułatwić ci życie. Już nigdy więcej nie będziesz musiał czyścić przypalonej kuchenki ani pilnować garnka jak oka w głowie. Zaskocz swoich znajomych swoją wiedzą i ciesz się spokojnym gotowaniem każdego dnia.